Rodzaj zwrotów, z których nigdy nie powinieneś korzystać w sprzedaży. A jeśli to robisz, to ten odcinek podpowie Ci, jak natychmiast się z nich wycofać. Cześć, ja jestem Szymon, Ty jesteś na kanale Dobra Sprzedaż i dzisiaj pogadamy o tym, z jakich zwrotów nie warto, żebyś korzystał w Twojej sprzedaży, bo spełniają dwie cechy. Po pierwsze, bardzo ładnie brzmią, a po drugie, nic kompletnie nie mówią. Zwłaszcza nic nie mówią Twojemu klientowi. Nazywam je Zygmuntami. Ich nazwę zaczerpnąłem od słynnego dzwonu Zygmunta, który wisi na wieży Zamku Królewskiego na Wawelu w Krakowie. I dzwon Zygmunta, kiedy się mu przyjrzysz, to ma dwie cechy. Z zewnątrz jest potężny, masywny, piękny, a po drugie, gdyby wyjąć z niego serce i zajrzeć do środka, to jest pusty, no i w zasadzie tyle. Jest pusty. I dokładnie, dokładnie takie same są te zwroty. Pięknie brzmią na zewnątrz, a w środku puste jak wydmuszka, jak dzwon Zygmunta, bo kompletnie nie wiadomo, o co w nich chodzi. I to, że one są puste, niesie za sobą jeszcze jedno ryzyko. Mianowicie to, że one są puste, powoduje, że możliwość interpretowania tego typu zwrotów jest gigantycznie szeroka, a zatem Twój klient, słysząc tego typu zwroty, może sobie w zasadzie umieścić w nich to, co chce.
Proszę pana, to jest nieporozumienie.
Co to za zwroty? Uwaga, pierwszy może Cię trochę zszokować. To zwrot pod tytułem indywidualne podejście do klienta. Pomijam fakt, że ten zwrot jest już, co tu dużo gadać, mocno wyświechtany, bo chyba 3/4 wszystkich branż, w których możliwe jest jego zastosowanie, już dawno z niego korzysta i zrobił się z niego taki slogan, o którym niestety wielu klientów wie, że on nic nie znaczy. No ale po drugie, kiedy zadasz sobie pytanie, no dobra, panie Lach, jeśli pan mówisz o indywidualnej obsłudze klienta, nie? No spoko, tylko co to tak de facto oznacza? To znaczy, że co? Konkretnie. I teraz, gdybyś miał ująć, co to tak de facto oznacza ta indywidualna obsługa klienta, to daję ci gwarancję, że zastanawiając się nad tym, co to sformułowanie w sobie mieści, zaczniesz wymieniać bardzo konkretne rzeczy, które ty robisz dla twojego klienta. Na przykład to, że w ciągu 12 godzin odpowiesz na jego zapytanie, że w ciągu kolejnych 12 godzin najpóźniej będzie miał propozycję u siebie na skrzynce, że ta propozycja będzie zawierała tylko i wyłącznie te rozwiązania, które są adresowane do niego i o których wiadomo, że będą dla niego interesujące, żadnego bullshitu. Na przykład trzy takie rzeczy. I teraz wyobraź sobie, że jesteś klientem i przychodzi do ciebie dwóch handlowców. I jeden mówi tak: proszę pana, proszę ze mną współpracować, bo u mnie będzie miał pan indywidualną obsługę. Ja indywidualnie obsługuję każdego klienta.
A drugi handlowiec, kiedy przychodzi do ciebie, mówi tak: proszę pana, proszę ze mną współpracować, bo przy takiej współpracy w ciągu 12 godzin uzyska pan kontakt po każdym zapytaniu. W ciągu kolejnych 12 godzin będzie miał pan gotową propozycję, a w samej propozycji kładę moją głowę na stole i pan mi ją utnie, jeśli ja się w tym pomylę, że będzie miał pan tylko i wyłącznie przedstawione te rozwiązania, które realnie mogą mieć wpływ na pana biznes, żadnych innych. Który z nich brzmi bardziej konkretnie? Pozostawmy kwestię z boku, kwestię tego, czy te argumenty, których ja użyłem w drugiej wypowiedzi, są przekonywujące. To nie o tym rozmawiamy. Na razie rozmawiamy o tym, który z nich brzmi bardziej konkretnie. W przypadku którego z nich jesteś w stanie dokładnie wyobrazić sobie, jak będzie wyglądał proces twojej współpracy. Pierwszy, który mówi o indywidualnym podejściu do klienta czy obsłudze klienta, czy też w drugim wypadku, kiedy handlowiec wykłada kawę na ławę, karty na stół, a ty wiesz, czego możesz się spodziewać po nim i po współpracy z jego firmą. W którym wypadku handlowiec jest bardziej konkretny? No właśnie. I dlatego ten pierwszy, czyli indywidualna obsługa klienta, to tak zwany Zygmunt, czyli komunikat, który ładnie brzmi i nic kompletnie nie mówi. Następny. Nasza firma elastycznie podchodzi do współpracy z klientami. No, czyli przepraszam bardzo, co? Rozciągacie się? Z gumy jesteście? Nie wiem. Wiesz, przyjeżdżasz do klienta i jak dalej, dalej ręka gadżeta i ta ręka się tam jak z gumy wyciąga. O co chodzi z tą elastycznością? I znowu można zrobić dokładnie taki sam eksperyment. Z jednej strony postawić handlowca, który przyjeżdża i mówi: proszę pana, elastycznie, nasza firma jest elastyczna, bardzo elastycznie podchodzi do współpracy z klientem. A z drugiej strony można postawić klienta, który mówi: proszę pana, współpracując z firmą ma pan od samego początku do wyboru 3 terminy płatności, bo jako partner rozumiemy, że jaka jest obecnie sytuacja na rynku i każdy klient ma możliwość wyboru takiego terminu płatności, który jemu będzie najbardziej odpowiadał. Ba, do tego ma pan wybór i tu podajesz 2, 3 inne możliwości. I ponownie, i puentujesz to wypowiedzią, że i wie pan co, to wszystko powoduje, że klienci, z którymi rozmawiamy na samym początku, mówią, że wreszcie spotkali firmę, która nie gada, że jest elastyczna, tylko po prostu faktycznie taka jest. Czy pan też tak to ocenia? I znowu ten sam eksperyment. Pierwszy handlowiec, który mówi, nasza firma elastycznie podchodzi do współpracy, i drugi handlowiec, który zamiast tego sloganu komunikuje, na czym ta elastyczność polega i puentuje te zasady jako właśnie fakt tym, że klienci oceniają te zasady jako rzeczywiście bardzo elastyczne warunki do współpracy. Który z nich będzie bardziej przekonywujący?
Żeby nie przedłużać tego wideo, zakończę na tych dwóch sformułowaniach, bo mam takie poczucie, że one wystarczą do tego, żebyś dobrze zrozumiał, czym są Zygmunty i jakiego typu wyrażeń powinieneś się wystrzegać w Twojej sprzedaży. Jak ognia. To właśnie te wyrażenia, które ładnie, pięknie, okrągło, okrągło brzmią i są dokładnie puste w środku. Unikaj ich, zastępuj je konkretnymi informacjami, które da się zwizualizować, które Twój klient słysząc będzie w stanie wyobrazić sobie, poczuć, niemalże dotknąć to, czym one są i na czym polegają. To zdecydowanie poprawi Twoją sprzedaż. No a przecież po to oglądasz to wideo, prawda? Podobało Ci się? Koniecznie zajrzyj do innych materiałów, bo one są tutaj dla Ciebie i dla Twojej lepszej sprzedaży. Trzymaj się, wszystkiego dobrego. Cześć!